Hej kochani, witajcie na kanale Zapytaj Anię i dzisiaj film na życzenie, bo często pytacie, jak ja robię paznokcie. I dzisiaj pokażę Wam moją metodę wypracowaną przez kilka ładnych lat, albo nawet <laughs> przez kilkanaście. Ja robię sobie hybrydy na żelach. Paznokieć zbudowany żelem, na to nakładam hybrydę. Z tym, że ten żel nakładam sobie tak co drugi raz, czyli go uzupełniam, żeby wzmocnić bardziej paznokieć, a co dwa tygodnie czy co trzy tygodnie sobie tylko dokładam hybrydę plus na przykład taki hardy z Semilaka. Jeżeli chodzi o, o żele, ja tutaj mam takie, wiecie, moje skrzyneczki, dlatego będę wyciągać z nich. Jeżeli chodzi o same żele, ja preferuję I B D i kiedyś sobie robiłam takie przeliczenia, bo porównałam sobie na przykład najtańsze żele z takimi trochę droższymi żelami. I jeżeli to przeliczycie na ilość paznokci, jakie zrobicie na tych żelach, to warto kupić sobie porządniejsze żele i mieć pewność, że macie przynajmniej sprawdzone produkty. Żele mamy, hybrydy mamy, lampa. Jeżeli chodzi o lampę, ja mam y, połączenie y, lampy z oświetleniem L E D i U V, czyli ona jest mocniejsza, więc ja mam ten czas skrócony tutaj i y, tak jak na przykład bazę kładziecie na minutkę, to, to tutaj dajecie na, na trzydzieści sekund, a mm, grubszą warstwę żelu normalnie dajecie na dwie minutki, tutaj dajecie na minutkę. Chociaż ja sobie czasami tak dla pewności yy, wkładam taką ostatnią warstwę na, na dwie minuty. Ok, słuchajcie, to już mamy chyba wszystko. No. Pamiętajcie, że to jest moja metoda i mam nadzieję, że się u Was też sprawdzi. Ale to są paznokcie, są różne dziewczyny, mają różne techniki, więc no będę się cieszyć, jak będzie Wam się ta metoda też podobać. A teraz już serdecznie zapraszam Was na, na film. O, i miejcie troszeczkę wyrozumiałości, bo jestem, bo montuję w nowym <laughs> programie i właśnie uczę się podkładać głos, więc o, mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Zapraszam.
No to zaczynamy. Pierwszą czynnością, jaką musimy zrobić przed nałożeniem żelu, to jest usunięcie starego żelu, ale też odsunięcie skórek, więc odsuwamy skórki, żeby potem nam się paznokcie nie zapowietrzały. No i usuwamy stary żel. Ja robię to pilnikiem, nie acetonem, bo po pierwsze nie, nie chcę niszczyć swoich paznokci, a po drugie usuwając pilnikiem mam taką kontrolę nad tym i zostawiam sobie część żelu, jeżeli nie jest zapowietrzone.
Oczywiście, jeżeli robicie żelki na swoich paznokciach naturalnych, pomijacie ten etap. Wtedy tylko delikatnie pilnikiem matowicie sobie powierzchnię płytki. Tak przygotowany paznokieć oczyszczam sobie z pyłków i przemywam cleanerem. Tu już widzicie primer, akurat wybrałam sobie bezkwasowy. Każdy primer ma za zadanie odtłuszczenie naturalnej płytki, więc stosujecie go tylko tam, gdzie nie ma żelu. Pierwszy etap w tworzeniu paznokcia żelowego to bonder. Nakładam bardzo cienką warstwę bondera i taka uwaga, na każdym etapie budowania paznokci, a potem hybryd, nie możemy dotykać skórek, bo niestety nam się zapowietrzy paznokieć. Jeżeli by Wam się przez przypadek wyjechało na skórkę, to musicie usunąć ten żel przed włożeniem do lampy. Na bonder nakładam żel i tu widzicie akurat żel przeźroczysty, ale możecie użyć tak samo żelu mlecznego, różowego, jak Wam pasuje. I tu nabieram małą kuleczkę i próbuję ją równomiernie, jakby tak kolistymi ruchami rozprowadzić na płytce paznokcia. I pokazuję Wam tutaj taki sposób dla początkujących, gdzie tą kuleczkę robię taką malutką, bo wolę zrobić, e, lepiej jest zrobić dwie warstwy cieńsze niż jedną grubszą, bo na początku budowanie paznokcia żelowego wcale nie jest takie łatwe, jak by się mogło wydawać. I te ruchy koliste są dosyć istotne, bo one mają tworzyć nam warstwę. To nie ma być smarowanie paznokcia jak, jak malowanie lakierem, tylko właśnie takie tworzenie warstwy kolistymi ruchami. Po utwardzeniu przemywam sobie paznokieć cleanerem, a następnie pilnikiem o drobnej gradacji, czyli tym, tą delikatniejszą stroną. Delikatnie sobie opiłuję paznokieć. Raczej chodzi bardziej o zmatowienie albo korektę y, ewentualnych zgrubień. Po pilniku jeszcze bloczkiem wyrównuję i wygładzam paznokieć. No tak. Starałam się jak mogłam, <laughs> jak widać.
Znowu przemywam paznokieć cleanerem. No i teraz już moja ulubiona czynność, nakładanie koloru. I tylko dlatego, że robię hybrydy na żelu, pomijam ten etap bazy, bo moją bazą jest właśnie ten żel. Tu nakładam już drugą warstwę lakieru. Mhm, fajnie, że widać. No, już lepiej. <laughs> Słuchajcie, są takie żele, które, żele hybrydy, które potrzebują aż trzech warstw, więc to będziecie widzieć, czy dalej coś prześwituje, czy kolor jest równomierny, czy potrzeba y, trzech warstw, czy wystarczą dwie. Ostatnia warstwa to już top. I w tym przypadku wybrałam sobie top matowy, ale równie dobrze możecie wykorzystać sobie top błyszczący, są topy bez przemywania, są topy z drobinkami różnymi, więc to zależy, jaki efekt chcecie osiągnąć. Jeżeli chodzi o neonowe paznokcie, to mi ostatnio właśnie się podoba taki styl w połączeniu właśnie neon z matem. Pamiętajcie o zabezpieczeniu wolnego brzegu, czyli tą krawędź paznokcia też musimy przemalować. Po utwardzeniu tego topu, normalnie każdy top bym przemyła. Ten top to właśnie jest top no wipe, czyli bez przemywania. E, <laughs> dlatego tu w taki bardzo śmieszny i <laughs> symboliczny sposób chciałam Wam pokazać, że w tym przypadku nie przemywam. Słuchajcie, może jeszcze raz Wam pokażę, jakich produktów potrzebujecie tak e, na początek. Cleaner, który sobie przełożyłam do takiej mniejszej buteleczki z pompką. Jest ona bardzo fajna, wygodna, bo wtedy bierzecie tylko wacik, naciskacie i już macie płyn na waciku. E, o te żele. Tak jak Wam pokazywałam, tutaj mam żel z I B D, to jest żel budujący, to jest bonder i potrzebujecie jakiegoś topu, czyli ten top, który był u mnie na koniec, to był akurat ten, to był top mat, to jest ten matujący top.
Ale mam jeszcze gdzieś ten drugi, tu jest top, też bez przemywania, to jest top błyszczący. Tu mamy bazę, bazę witaminową, to jest baza pod hybrydy, więc jak robicie same hybrydy, to, to taką bazę potrzebujecie. Jak robicie żele, to potrzebujecie bazę do żeli. No i moje kolorki wszystkie. Uwielbiam. Uwielbiam się bawić, to jest dla mnie naprawdę taka, taki, taka chwila, gdzie mogę się zrelaksować i mam wtedy czas dla siebie. A to jest coś, co będę próbować. To jest biały taki żel bardzo gęsty i on właśnie jest do takiego baby boomer na przykład. No i dobrze jest też mieć Hardy albo ten, mam drugi żel, który jest super i jest to dla mnie nowość, bo nie widziałam o tym wcześniej. To jest pięć w jednym. O, czekajcie, pięć w jednym. E, Delicate Pink. I jest to właśnie żel, który jest dosyć gęstym żelem, hybrydą niby, ale to jest dla mnie taki żel w pędzelku, którym możecie właśnie sobie, ja sobie zbudowałam teraz te paznokcie na tym żelu, zobaczcie, widzicie? Więc polecam akurat taki. To nie jest reklama. <laughs>
Mam nadzieję, że filmik o paznokciach Wam się podobał. Trochę inny kolor był, <laughs> bo już mam nowe zrobione. No, słuchajcie, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie i zapraszam Was na kolejne filmy. Na Zapytaj Anię, a także na Family Beauty Box. Pozdrawiam!